Witajcie, ja jestem Adriono, a w tym krótkim materiale chcę zwrócić waszą uwagę tylko na jedną rzecz. Mowa o akcji Gramytatywnie, czyli akcji charytatywnej skierowanej głównie do graczy. Komu pomagamy? Naszym podopiecznym jest Mikołaj. Ma on rozszczep kręgosłupa, przez co nie może chodzić. Rehabilitacja potrwa jeszcze długo. Jego mama od codziennego przymusu noszenia go razem z wózkiem po klatce schodowej nabawiła się wady kręgosłupa. Jeśli nic się nie zmieni, być może będzie musiała być operowana. Rozwiązaniem tej sytuacji jest schodołaz, jednak taki sprzęt kosztuje ponad 13 tysięcy złotych. Początkowym celem akcji było uzbieranie 5 tysięcy, ale to zostało już osiągnięte. Teraz staramy się w całości pokryć koszt zakupu tego ustrojstwa. To, czy oferujesz 5, 15 czy 50 złotych, nie ma znaczenia. Z każdą złotówką jesteśmy bliżej celu. Organizatorzy, czyli serwis aren.eu, przygotowali wraz ze sponsorami upominki, które będą rozlosowane między osoby, które wpłaciły 10 zł i więcej. Poczynając od smyczy czy kubków, kończąc na pełnoprawnych grach. Dodatkowo możesz wylicytować gry z autografami, kolekcjonerki i kilka innych gamingowych fantów. Wpłat dokonuje się na konto Fundacji Się Pomaga za pośrednictwem przelewu bankowego. Jeśli tylko masz konto bankowe, nic nie stoi na przeszkodzie, abyś już teraz wsparł akcję. Więcej o akcji Gramytatywnie mówią znani youtuberzy, tacy jak Kłas, Gonciarz, Moskit, CTSG czy Rojo oraz inni, a także organizatorzy. Obejrzyj ich film informacyjny, aby poznać szczegóły. Mam nadzieję, że jeśli jakimś trafem jeszcze nie słyszałeś o tej akcji, co byłoby dosyć dziwne, ponieważ większość serwisów o grach trąbi o niej od jakiegoś czasu, to być może chociaż cię przekonałem, abyś wziął udział, pomógł Mikołajowi. Tyle ode mnie, wiesz co robić, więc do dzieła.